Hej, witam, dzień dobry. Generalnie, co się stało? Byłem na siłowni, bardzo fajny trening, udany. Klata, barki i triceps. Naprawdę triceps tak mnie palił, jak robiłem, że to szok. Ale siłownia była zrobiona. Za godzinkę będzie live z odsłonięciem kart eduworlds i pewnie wytłumaczę, w sensie Mirek wytłumaczy, albo Ludwik, nie wiem, kto będzie prowadził, parę fajnych rzeczy odnośnie eduworlds, także na to czekam. A jeszcze zaraz będę robił zdjęcia, bo mam takiego fajnego powerbanka do sprzedania, który ma 43 tysiące miliamperogodzin. Także muszę zdjęcia zrobić i go wystawić do sprzedania. I dzisiaj też był pierwszy dzień, kiedy dostałem pierwsze zadania do, w sensie pierwsze, tak naprawdę kolejne zadania do zrobienia z portalu HeyEdu, ale pierwsze zadania ze świata, który przejąłem, a jest to świat krypto. Także pierwsze zadania zrobione, jeszcze mam takie późniejsze, w sensie były zadania, które były przedstawione w ten sposób, że jeżeli ktoś jest, nie wiem, bardziej zaawansowany i chce przyspieszyć jakby przechodzenie z poziomu 1 do poziomu 3, no to musi założyć konto na Binance, Coinbase i jeszcze gdzieś tam i do tego zamówić Ledera, no wiadomo, albo Trezora. I będę pewnie zamawiał jedno albo drugie, jeszcze nie wiem co dokładnie, ale jedno albo drugie będę zamawiał. Także póki co tyle i zaraz przejdziemy do tego, co się działo po live, bo myślę, że po live będzie naprawdę wow. Jestem już po live, który odbył się chwilkę temu, tak naprawdę za kilka godzin temu już, ale co wynikło z tego live'a? Przede wszystkim zostały odkryte NFT-ki eduworlds i przedstawionych parę informacji na temat, co się będzie działo w przyszłości, a między innymi będzie to tworzenie osobnych światów, czyli świat zdrowia, świat hobby, świat, no to takie wymieniam po prostu, a nie wiadomo, jaki będzie pierwszy. Dowiemy się 5 stycznia dopiero i osoby, które mają NFT eduworlds, będą mogły brać udział w grze. A ta gra będzie polegała na tym, że każdy świat będzie miał osobną społeczność i dostęp do tej społeczności będzie przez NFT. I każda społeczność będzie miała po 1000 NFT.
750 będzie sprzedawanych normalnie za złotówki, chyba za złotówki, ogólnie po prostu będzie sprzedawane, a 250 będzie rozdawane dla osób, które mają dostęp do eduworlds, po prostu NFT eduworlds. I aby te NFT-ki zdobyć, wygrać, będzie trzeba brać udział w grze, która nie wiem, na czym będzie polegać. W sensie wiadomo, a bardziej nie wiadomo. Dowiemy się 5 stycznia. A jak wyglądają te NFT eduworlds, to Ci nawet pokażę. Prezentują się w ten sposób. O, jest biały, tutaj jakiś biało-pomarańczowy, tu pomarańczowo-niebieski, tu jest w ogóle czarny, gdzieś jeszcze były, o, tu są niebieskie. Ja mam dwa NFT-ki i jeszcze dwa mi się nie odkryły, bo też mogłeś zobaczyć, że jest dużo niepoodkrywanych kart i to nie wiem, z czego wynika. Po prostu kwestia OpenSea. Paręnaście godzin i wszystkie będą odkryte. A co do tego, zostanie wysłany mi jeszcze jeden NFT w ramach tego, że zakupiłem dostęp do HeyEdu w tej promocji, która była do 9 grudnia, gdzie był zapis na Mint HeyEdu Genesis oraz do tego jeden darmowy NFT eduworlds. I bardzo mnie ciekawi, jak wygląda ten trzeci NFT. W sensie wiem, jak wyglądają już te dwa, które mam, bo wiadomo, można po tych statystykach zobaczyć, ale nie wiem, jaki dostanę. I to mnie bardzo, bardzo tak trzyma w niepewności. Ale dowiem się najprawdopodobniej jutro, bo podałem już dzisiaj adres portfela, na który ma zostać wysłany NFT. A poza tym mam już odznakę Krypto 1, poziom drugi bohatera i wybrałem też nazwę, jak ma się nazywać mój personalny trener, trener personalny. I myślałem o tym parę dni temu i doszedłem do wniosku, że jedyna osoba, która mogłaby mnie motywować, jest to Owca, Michał Owca Owczarzak z warszawskiego Koksu. I tak właśnie nazwałem swojego trenera personalnego, czyli Owca Buka. I będzie mnie Owca uczył, w sensie wiadomo, po prostu jest to nazwa, ale będzie mnie to bardzo motywować, I guess. Ale dowiemy się tego dopiero w przyszłych dniach. Także dziękuję Ci bardzo za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym vlogu, jak co dzień. Cześć!